Cześć, witajcie, z tej strony Gurnik osiemdziesiąt osiem. E, To jest odcinek z Q and A. Stwierdziłem, że nie będzie to nudny odcinek, więc sobie gram w gierkę w tle. To gra e, Need for Speed Underground. E, o, fuck, Ścisz, ściszyć muszę chyba tą grę. E, ściszę o połowę. Jest to gra Need for Speed Underground dwa i odpowiadałem na pytania z Hyundai. Kto zadał, ten zadał, kto nie zadał, ten frajer. I tak, pierwsze pytanie. Jaki masz telefon? E, zadał e, użytkownik Prendota. E, telefon mam taki. Taki mam telefon. Nie wiem, czy widać. Telefon e, Xiaomi e, chyba jeden. E, no i tak. E, Prendota, e, teraz pytanie od Prendoty. E, nagrasz ze mną? E, nie, bo, bo ja jestem solo. To jest jego pytanie. E, I proszę się nie pytać mnie o takie, o takie rzeczy, mnie proszę nie pytać, bo, bo ja mam słabe nerwy. Pytanie, czy mam kolegów? Wiadomo, że mam kolegów. Kurwa, i to dużo. E, mam gang nawet. E, jak nagrywać filmiki? E, też wszystkie pytania są od Prendoty, bo tylko on mnie lubi. E, ogólnie jedziemy kupić Honda Civic. Gdzie ja tu się kurwa zgubiłem? Nie widzę mapy, bo widzę swoją kamerę. O, tu sobie kupimy Honda Civic. E, pytanie od Prendoty. E, jak nagrywać filmiki? No musisz pobrać, e, musisz pobrać program. Program musisz, e, po, musisz pobrać po, program e, Bandicam <clears throat> i klikasz F dwanaście i się samo robi wszystko, wszystko się samo robi.
Oh hey, I forgot. Samantha called.
Sram na Peugeota, sram na Forda.
Room so she fly on the over.
Sram na to, sram na to.
Enough to cover the cost of any one of these rides.
Ja chcę Civic. Proszę bardzo, Civic. Zajebiście. E, sorry, że tak dziwnie spoglądam na tą kamerę, ale kurwa statyw mi zasłania, a nie mogę inaczej ustawić, bo mam e, kamerę w laptopie. Dobra, idziemy naszym Civiciem, trzeba się pościgać.
Got yourself a set of wheels.
Trzeba się pościgać i stuningować pod naszą furę.
Don't bother going on.
Ogólnie nagrywam Undergrounda, bo jesteście frajerami, nie umiecie nawet żadnej dobrej gry e, na, e, wymyśleć. Ja muszę dobrej gry szukać. <clears throat> Dobra, e, wracamy do tego. No dobra, odpowiedziałem już, jak nagrywać filmiki.
Eee, Minecraft proszę. Zobaczymy, zobaczymy, czy Minecraft jest sensowną grą do nagrywania. Eee, pytanie, czy znasz Minecraft Bloka? Znam go tylko z YouTube'a. Pytał się mnie, czy chcę z nim nagrać. Ale to nie jest mój... to nie jest... To nie jest... On nie nagrywa tego, co ja bym nagrał. To nie jest moja bratnia dusza, żebym ja z nim nagrywał. No i to, i to jest koniec pytań chyba. Może jakieś nowe doszły, zaraz zobaczę. Nie, sami widzicie, sami widzicie, to, to, to są wszystkie pytania. Wszystkie e, pytania nagrał. No, w ogóle mam fajny taki niewidzialny telefon, wy jesteście kurwa biedni, ja mam tylko niewidzialny telefon. E, I no co, no, nadal mam nieszalone pół mordy, nie mogę zjeść rosołu. Mam tu, mam tu, mam tu, mam tu rosół. Nie mogę go zjeść, bo go nie czuję. Ja się boję, że odgryzę sobie język. No i co? M- mogę więcej powiedzieć. Pozdrawiam i zapraszam do zadawania dalej pytań. Ja tu sobie podriftuję moją Hondą Civic. Pozdrawiam też Dawida, bo wiem, że on lubi ten samochód. No, zobacz, tak, takim sobie jeżdżę. Elo.